Witam po przerwie. Kolejny gość przed nami, Konrad Matlak, Kancelaria, Kancelaria Prawna A Oszczędaj Spółka. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam serdecznie Państwa.
Nie wiem, jak teraz podciągnę temat inspiracji, bo dzisiaj ten temat nam się w, w każdej jednej rozmowie przewijał. O inspirowaniu mówiliśmy w różnych postaciach. Nie wiem, czy ten temat, który pociągniemy teraz, można powiedzieć, że jest inspirujący. Może w jakimś sensie. Spróbujemy do, dojść do tego na koniec rozmowy. A o czym będziemy rozmawiać? O długach.
Tak, dzisiaj chcielibyśmy temat poruszyć długów. Tak naprawdę skąd możemy się dowiedzieć o tych długach, że jesteśmy dłużnikami bądź jesteśmy wierzycielami, tak? Tutaj
No więc właśnie, więc skąd? Jak się dowiedzieć?
Znaczy tak, z punktu widzenia dłużnika najprostszą rzeczą, jako, w jaki sposób możemy się dowiedzieć, to jest otrzymanie wezwania do zapłaty, tak? To jest najczęstszy y, przypadek, kiedy zaczynają się nasze jakieś kłopoty tutaj związane z tym, że ktoś staje się naszym wierzycielem, tak? Czyli mamy dwa pojęcia, wierzyciel i dłużnik. Wierzyciel to jest ta osoba, która żąda od nas najczęściej jakiejś zapłaty z jakiegoś tytułu, tak? Czy to posiadanej umowy w telefonii komórkowej, czy z tytułu jakiegoś roszczenia do nas, z tytułu zapłaty odszkodowania, czy czegokolwiek innego, tak? My stajemy się wobec tej osoby dłużnikiem, czyli jesteśmy zobowiązani do tego, żeby jakąś kwotę tej osobie uiścić. Podstawowa czynność, jaką wierzyciel w stosunku do dłużnika musi zrobić, a właściwie powinien zrobić, to jest wezwać tego dłużnika do zapłaty. Najczęściej otrzymujemy wezwanie do zapłaty w formie pisemnej, listem poleconym, bądź kurierem, bądź odwiedzają nas niemili panowie, e, <laughs> którzy próbują nam przekazać, że mamy jakieś zadłużenie u kogoś.
Czy takie pismo to jest zwykłe pismo jeszcze nie, nie przez żadnych prawników, czy po prostu wystarczy samo wezwanie do zapłaty, że to chyba często się tak słyszy, że jeżeli nie, nie zostanie uregulowana należność, to sprawa będzie skierowana do sądu.
Mhm.
Też często się takie, takie zdanie chyba pojawia w tego typu pismach.
Dokładnie tak. Wezwanie do zapłaty składa się z kilku elementów, tak? Że oczywiście miejsca, daty, osoby, która jest wzywana, osoby wierzyciela i wskazana jest kwota i e, właściwie wysokość tego roszczenia, które, no, o którą wzywamy do zapłaty, numer rachunku bankowego najczęściej, na którą kwotę należy wskazać, zapłacić i wskazywany jest termin e, określony do zapłaty, powiedzmy siedem dni, tak? Żeby on też był racjonalny do tego, żeby taką kwotę można było zorganizować w cudzysłowie i zapłacić.
Mhm.
E, Podstawową rzeczą pojawiają się również te informacje, o których wspomniałaś, czyli dotyczące tego, że w przypadku nieuregulowania w terminie sprawa zostanie skierowana na drogę postępowania sądowego i zwiększy to dodatkowo koszty postępowania sądowego bądź egzekucyjnego w razie czego. Tak? Więc tutaj e, takie sformułowania również się pojawiają. Czy to musi być pisane przez kancelarię? Absolutnie nie. Tak? E, na tym pierwszym etapie, gdzie strony wzywają siebie do zapłaty, tak, jakiejś, jakiejś kwoty, to tutaj mamy y, najczęściej do czynienia z taką sytuacją, że jest to przedsiębiorca, tak, który domaga się jakiejś zapłaty, bądź inna strona sam pisze takie wezwanie. Oczywiście może być to zlecone jak najbardziej podmiotom profesjonalnym, tak, czy to adwokatom, czy radcom prawnym, nie ma to, nic nie stoi na przeszkodzie. Wtedy do takiego wezwania dołączamy jeszcze oczywiście nasze pełnomocnictwo. I ten pierwszy, ten pierwszy etap wtedy mamy za sobą, tak? Oczywiście jeżeli do, nie zareagujemy na takie wezwanie, tak, czyli nie dokonamy wpłaty w określonym terminie, no to tutaj przysługują kolejne, kolejne kroki, leżą po, po stronie wierzyciela, tak, i przysługują mu szczególne uprawnienia, tak.
No właśnie, jakie to są kroki? Czy po takim pierwszym wezwaniu, jeżeli dłużnik nie zareaguje, nie, nie spłaci tej zaległości, czy już możemy tą sprawę kierować do sądu? Czy musimy jeszcze raz wezwać go do zapłaty?
Generalnie wygląda to w ten sposób, że powinniśmy wzywać do zapłaty dla swojego własnego bezpieczeństwa jako wierzyciela, tak? Wzywamy po to, żeby w przypadku, gdy pozwiemy taką osobę, poniesiemy związane z tym koszty, tak? Czyli wynajmiemy kancelarię, z, uiścimy opłatę sądową, uiścimy opłatę od pełnomocnictwa i ten nasz dłużnik w momencie, kiedy otrzyma pozew o zapłatę, ureguluje natychmiastowo tą zaległość, tak? Czyli na przykład zalegał nam tysiąc złotych, pozywamy go do sądu o ten tysiąc złotych, on od razu zapłaci, bez wdawa- bez wdawania się w ten spór co do istoty jego, to tak naprawdę my zostaniemy obciążeni tymi kosztami, tak? Nie będziemy mogli, nie będziemy mieli możliwości przerzucenia tych wszystkich kosztów, które już ponieśliśmy, na tą osobę, tak?
Mhm.
Bo nie wezwaliśmy go skutecznie, tak? Więc dla nas tak naprawdę to wezwanie jest zabezpieczeniem. Wystarczy jednokrotne, tak? Jeżeli pojawia się taka sytuacja, że my jako dłużnik odpowiadamy coś wierzycielowi, tak? Że nie ma podstaw, że, że, że roszczenie jest przedawnione na przykład, tak?
Mhm.
Czy, czy, czy to w ogóle nie my zawieraliśmy tą umowę, czy cokolwiek innego, tak? No zawsze warto odpowiadać na takie wezwania, nie zostawiać tego e, sobie i, i tak.
Nie udawać, że nie ma tematu, chować.
Dokładnie, tak, bo prędzej czy później w jakiś sposób to, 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 to się może na nas zemścić, a udzielenie odpowiedzi na takie wezwanie i zakwestionowanie tych wszystkich okoliczności, jeżeli oczywiście mamy ku temu powody i są to powody uzasadnione, no to może, że tak powiem, doprowadzić do tego, że prędzej czy później ten wierzyciel zrezygnuje, tak, z dochodzenia tego roszczenia.
A co zrobić w sytuacji, gdy już otrzymujemy pismo z sądu?
Jeżeli otrzymujemy pismo z sądu, to możemy, może nam się pojawić kilka ewentualności, tak? Możemy dostać pozew Zostaje nam doręczony pozew. Mamy, do pozwu zawsze jest z sądu, z dokumentacji sądowej jest dołączone pouczenie, które polecam, żeby przeczytać bardzo szczegółowo i uważnie. Tam jest wszystko napisane krok po kroku, co należy zrobić, jak się należy zachować. Najczęściej i podstawową zasadą jest to, żeby wnieść w terminie odpowiedź na pozew, tak? Jest to termin co najmniej czternastodniowy, tak? Więc te czternaście dni musimy od momentu, liczymy od momentu otrzymania, czyli odebraliśmy na poczcie, tak, czy przyniósł nam listonosz, od tego momentu liczymy czternaście dni, żeby złożyć odpowiedź na pozew, w której albo częściowo się przychylimy do tego, że faktycznie mieliśmy jakieś zadłużenie, ale nie w takiej wysokości, albo będziemy wnosić o oddalenie tego powództwa w całości, stwierdzając, że takiego zadłużenia nigdy nie mieliśmy, tak, i nie wiemy, o co chodzi, albo jest ono przedawnione, tak, gdzie też możemy taki zarzut podnieść, jeżeli faktycznie tak jest. Inna sytuacja to jest, gdzie otrzymujemy nakaz zapłaty, tak? To jest coś w rodzaju dokumentu poprzedzającego wyrok, tak? Tutaj sąd bez wdawania się w istotę merytoryczną tej sprawy wydaje nakaz zapłaty, który w ciągu czternastu dni, jeżeli nie wniesiemy od niego sprzeciwu, również tutaj dwa, mamy ten termin dwutygodniowy, jeżeli nie wniesiemy w stosunku do niego sprzeciwu i nie podniesiemy również tych zarzutów, co w odpowiedzi na pozew, doprowadzi do tego, że będziemy musieli zapłacić, zapłacić tą należność. Tak? Wtedy wyrok, ten, ten nakaz zapłaty nam się uprawomocni przeciwko nam i, no i tutaj będzie można skutecznie, właściwie wierzyciel będzie mógł skutecznie przeciwko nam go egzekwować.
W jakich sytuacjach pojawia się właśnie ten nakaz, a w jakich sytuacjach mamy pozew, czyli jakby taki wyrok, tak? Nie wiem, przepraszam.
Znaczy tak, jeżeli, jeżeli, jeżeli są roszczenia pieniężne, które zostały prawidłowo opisane w pozwie, tak, i mamy okoliczności, które do tego, które bada sąd, tak, i wszystkie przesłanki do tego, żeby taki nakaz wydać, to zastępuje, zastępuje proces, prowadzenie tego procesu nakazem.
Mhm.
Tak, jest to najczęściej dużo szybszy, szybszy sposób działania, tak, sądu, który już w pewnym momencie zamyka temat, tak, i ta osoba, ten dłużnik już wie, że już skończyły się żarty, tak, i trzeba to uregulować.
Mhm.
No a dopiero tak naprawdę, jeżeli sytuacja jest faktycznie sporna, to składa ten sprzeciw, gdzie, można, gdzie strony mogą się wdać dopiero w spór co, co, co do istoty, tak.
Jakie dowody możemy powołać?
Jakie dowody możemy powoływać? Możemy powoływać dowody ze świadków, możemy powoływać dowody z dokumentów, tak? Czyli jeżeli mamy potwierdzenia zapłaty i tutaj też zwracam szczególną uwagę dla, dla, dla wszystkich osób, a szczególnie dla przedsiębiorców, którzy prowadzą działalność gospodarczą, żeby brać pokwitowania wszelkich płatności, tak? Ja wiem, rozumiem, że czasami dzieje się szybko na budowie, w, w przelocie, tak? Jesteśmy wszyscy zaganiani, ale no niestety umowy, dokumenty to zbiera się na złe czasy, tak? I często zdarzają się takie sytuacje, że pomimo tego, że ktoś za coś zapłacił, została wystawiona faktura, domagają się osoby płatności jeszcze raz.
Mhm.
To jest oszustwo, tak? Ale częstokroć bardzo trudne do udowodnienia, zwłaszcza ze względu na to, że nie mamy ani świadka, ani żadnego dokumentu, ani potwierdzenia zapłaty.
Choćby kwitka, tak, na którym ktoś kwituje, że nam przyjął od nas tysiąc złotych tytułem wykonania jakiejś usługi, tak, więc zbierać wszystkie dokumenty i oczywiście wszystkie te dokumenty w tej początkowej fazie, tak, czyli w tej odpowiedzi na pozew czy sprzeciwie, od razu zwrócić na nie uwagę, dołączyć je, czy to w kserokopiach, czy w oryginałach do, do odpowiedzi na pozew, czy do sprzeciwu.
Myślę, że w, w sytuacji, kiedy następuje um, takie rozliczenie faktycznie, że mamy fakturę, czy jakikolwiek dowód, na podstawie którego mamy wpłacić pieniądze, to chyba najbezpieczniej jest jednak robić przelewy, bo przynajmniej ten ślad zawsze zostanie. Już nie musimy się po prostu przejmować.
Dokładnie tak. No, rachun-, wydruk z potwierdzenia bankowego jest jak najlepszym dowodem, tak? Tutaj, tutaj bardzo ciężko jest go zakwestionować, chyba że faktycznie pomyliliśmy numer rachunku, no to wtedy już.
A co dzieje się, gdy zapada niekorzystny dla nas wyrok? Jak dalej wygląda ta procedura?
No tutaj mamy do czynienia z, mam dwie możliwości, tak? Albo yy, zignorować, <laughs> tak? I po prostu czekać, aż odwiedzi nas komornik, albo druga rzecz yy, to złożyć apelację, tak? I wtedy yy, podjąć działania zmierzające do tego, żeby yy, do złożenia takiej apelacji przede wszystkim musimy mieć wyrok z uzasadnieniem, tak? Znaczy inaczej, musimy. Warto mieć taki wyrok z uzasadnieniem, tak? Bo można złożyć apelację bez zwracania się uzasadnienia, do uzasadnienia wyroku, ale warto, żeby wiedzieć, co sąd, czym sąd skierował się, wydając taki, a nie inny wyrok, żebyśmy mogli zakwestionować te okoliczności, które, z którymi się nie zgadzamy, a które doprowadziły do takiego, a nie innego toku rozumowania sądu, tak?
No tak, bo ciężko napisać już nie, bo nie. No raczej tak.
Dokładnie, no coś takiego tutaj nie, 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 niestety nie przejdzie.
<laughs>
Musimy wskazać ko- konkretne podstawy. Więc tutaj podstawowym, podstawowym naszym rozwiązaniem to jest, to jest apelacja i wyczerpanie tej całej drogi postępowania sądowego.
A kiedy ym, może odwiedzić nas komornik? Jaka to jest sytuacja?
No tutaj
Bo to już jest, to już jest taki faktycznie...
to już jest ten kres tak naprawdę, bo tutaj y, trzeba rozdzielić dwie sytuacje.
Tak.
Mamy wielu wierzycieli, którzy y, nie dochodzą swoich roszczeń na drodze postępowania sądowego, tylko na przykład sprzedają różnym biurom windykacyjnym y, i odwiedzają nas wtedy windykatorzy, tak?
Dokładnie.
Oni tutaj grożą, że pozajmują rachunki i tak dalej.
Mhm.
Pisma są wszelakiej treści, y, która niekoniecznie pokrywa się z ich uprawnieniami, do których faktycznie, do, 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 które mogą zrobić, tak? Więc tutaj sprowadza się nam to, to często do tego, że po prostu nas nękają, tak?
Mhm.
Wysyłają pisma, odwiedzają w domu, telefonują wielokrotnie o różnych porach dnia i nocy, żądając tego, żebyśmy spłacili to zobowiązanie. Komornik z kolei ma już zupełnie inne uprawnienia. On działa na podstawie wyroku i realizuje go, w, nie analizując jego treści, tak? Bez, bez, bez wdawania się w meritum sprawy. Jeżeli w treści wyroku stanowi, że od pana Kowalskiego należy się tysiąc złotych, tak, z odsetkami liczonymi od tego i tego dnia, to komornik tą kwotę wyegzekwuje bez, bez mrugnięcia okiem, jeżeli oczywiście będzie z czego, tak? Więc tutaj złożenie tego wniosku egzekucyjnego. Oczywiście wtedy należy zwrócić uwagę, że to my już jako wierzyciele jesteśmy gospodarzami tego postępowania całego egzekucyjnego. To my decydujemy, z których składników majątku ma dochodzić do egzekucji, czy, czy będziemy prowadzić egzekucję z nieruchomości, czy z ruchomości, czy ma zostać zajęty samochód, czy nie. Jak, że tak powiem, ta egzekucja ma być uciążliwa dla tego naszego dłużnika. No i też musimy brać pod uwagę to, żeby ten zakres tej uciążliwości był adekwatny do tej kwoty, tak? Bo jeżeli mamy, ma zaległość tysiąc złotych, a my mu chcemy sprzedać, zlicytować dom, no jeżeli nie ma innych, innych składników majątku, no to jest to jakieś rozwiązanie, ale częstokroć przewyższa to koszty samego postępowania niż w stosunku do tego, co chcemy uzyskać i to, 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 to jest wtedy niecelowe.
Mhm. Tak na zakończenie naszej rozmowy można powiedzieć, że najlepiej jakby nie dopuszczać do tej sytuacji, gdy pojawia się komornik, bo, no bo to już z tym po prostu nie ma, nie ma żartów, więc starać się jednak po prostu nie zadłużać. Ja wiem, że to nie jest proste, bo to są cza-, czasy mamy, czasy mamy trudne i różne sytuacje się z-, zdarzają, nie, nie zawsze zależne od nas, ale no, warto się gdzieś tam na tym wcześniejszym etapie albo dogadać z, z naszym wierzycielem, że po prostu nie doprowadzać do sytuacji, do dodatkowych kosztów sądowych czy komorniczych.
Mhm. Dokładnie. Raz się nie zadłużać, a dwa to bardzo częste, co się zdarza w kancelarii, co do nas przychodzą klienci, to to, żeby podejmować korespondencję kierowaną do nas z sądu, nie ignorować jej, bo takie zignorowanie czy niepodjęcie prowadzi często do, do, no tutaj już do, do zdarzeń, których bardzo ciężko jest cofnąć i no niestety zostajemy z tym komornikiem na karku w cudzysłowie.
No, rusza cała machina i nie, nie jest łatwo ją zatrzymać po prostu.
Dokładnie tak.
Dobrze, Konradzie, ja bardzo Tobie dziękuję za tą pouczającą rozmowę.
Również dziękuję.
Nie wiem, czy mnie zainspirowałeś do tego, chyba do tego, żeby się nie zadłużać, tak?
Żeby się nie zadłużać.
Żeby się nie zadłużać, więc zostajemy dalej w temacie inspiracji. Moim gościem był Konrad Matlak z Kancelarii Prawna A Oszczęda i Spółka. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszam teraz na krótką przerwę, może troszeczkę dłuższą nie niż ostatnia. Po niej kolejni nasi goście. Do zobaczenia.